Cześć, witajcie, ja jestem Pasiasty, a to jest gra Conan Exiles. I słuchajcie, co mnie skusiło do nagrania tego odcinka? Pająk. A w zasadzie chcę zrobić takie pancerze, jak ma Wanda swoim tutaj takim przybocznym. Jak widzicie, już zacząłem, ale brakło mi pancerzyka. Pancerzyk można zdobyć z pająka na przykład. I to mnie właśnie skłoniło do tego, żeby przybyć i spróbować zabić legendarnego pająka. Jesteśmy już na miejscu. On się tam kitra. I my się za chwilę nim spróbujemy zająć. Zobaczymy, jak będzie nam szło. No to co? Lecimy. No, szarża nawet nie uderzy. Może inaczej. Szarża nie zadziałała.
As the snake strikes, so do I! Set will glory in your death!
Tu ubijemy tego małego na początek, bo on nam nie przeszkadzał.
Set will glory in... As the snake strikes, so do I!
No i tu legenda już leci. Już elegancko tam dziewczyny sobie... Chociaż dziewczyny też dostają ciry. Mocno gdzieś tam leje. Aj, dostałem ja. No nie chciałbym, żeby któraś z dziewczyn zginęła.
The cobra, exile.
No.
My bite is death.
Myślę, że sobie poradzą. Mają wystarczająco HP. No i gitara, słuchajcie. No trochę ta fizyka z tym pająkiem tak średnio. Jezu, ale obrzydliwy. Kurczę, zbliża się wieczór, słuchajcie, trzeba to raz, dwa ogarnąć i wracać. Krew demona. Oho, pancerzyk to z niego nie poleciał.
Nie pamiętam, czym się pancerzyk zbierało z tego. Także było idealnie. Sierpu też nie mamy, więc nie zbierzemy sobie tutaj tego. Ale poleciał z niego kluczyk do skrzynki z legendarną bronią. I będzie to tarcza. Tarcza słońca. A kurczę, niedawno wydałem 10 punktów, żeby odblokować sobie starożytną tarczę, nie? Starożytna tarcza daje nam obrażeń 37 do zadawanych obrażeń, bo jak wiecie, na przykład tak jak ja używam topora, używając mocnych ataków, to ostatni atak to jest cios tarczą. Co tu jeszcze mamy? Przebijanie pancerza 13%. No i tu jest właśnie podkreślone, nie? Cios tarczą. No dobra, zobaczmy sobie to. Obrażenia zdrowia 45, przebijanie pancerza 14. Porównajmy 45 do 14, 37 do 13. Czyli no, jak widać, dużo lepsza. I patrzcie, jakie ten współczynnik do mrozu. O, tak jakby chroniła nas przed zimnem, jakby. Nie wiem, jaki tu w przypadku tarczy ma to związek. Przedmiot legendarny, cios tarczą, tarcza chroni przed zimnem. No, jak widać. Ciekawe. Aż jestem, powiem wam, że jestem naprawdę ciekaw. 7500 wytrzymałości, ta moja poprzednia prawie 5000, 4800 dokładnie. Wybaczcie, dzwonek do drzwi. No na pewne rzeczy nie mam wpływu. Ale dobra. Wracamy z powrotem do tego, do obozu. Okej. Dobra, wiecie co, w tej ciemnicy choć... Tu macie troszeczkę takie porównanie. No, mam? Mam. Pokażę wam właśnie. Tak wygląda no, oświetlenie podczas kiedy używam tego świecącego kija. A teraz przełączymy się na pochodnie. I właśnie, tu jest klimacik, nie? No dobra, słuchajcie, już jesteśmy w obozie. Tego budynku nie widzieliście. Nie pokazywałem wam. To będzie magazyn. Tak, wiem, że wygląda jak wielki klocek. No ale sami zobaczcie, będziemy tu przechowywać takie duże skrzynie, więc budynek też będzie duży. W każdej skrzyni będziemy mieć innego rodzaju dobra. Na dole będą wydobycia, a na górze będą już gotowe materiały i tak dalej.
Słuchajcie, krew demona chciałbym zostawić sobie. Tu mamy zwykłą krew, tu mamy krew demona. Coś jeszcze chciałbym tu zostawić, to wyrzucić. Pancerzyk. Głowa nieumarłej hieny. Z głowy nieumarłej hieny zrobimy sobie target. Nie to. Ale kurde, wkurza mnie to wyświetlanie. Gdzie jest ta hiena? Łeb. Już dwa. Tak samo nie pokazywałem wam, mamy już trochę niewolników. To są niewolnicy praktycznie wszyscy z Cymerii, nie? Tylko że tu nie są jacyś wybitni. Przeważnie same jedynki, dwójki, no i kilka mamy trójek na przykład. Ale mamy też tych legendarnych. No legendarnych bądź imiennych. No. Tutaj na przykład Danilsia SnowRunner, tak? Danilsia SnowRunner, czyli ta, którą już mamy tam w białym stroju. To jest nasz, że tak powiem, będzie generał. Generał gwardii tutaj Wandy. Ona w zasadzie będzie odpowiedzialna za to, żeby Wandzie nic nie było. Tutaj mamy to, tutaj mamy tutaj też pancerzyk. Jak widzicie, ustawiłem sobie skorpiona, żeby mi łapały. Z tym, że trwa to mozolnie. Tutaj mimo tego, że dałem nawet imiennego, to chyba 15 minut poluje, z tego względu, że nie ma odpowiednich narzędzi, a te słabe narzędzia, jakie dam, to ona... O, nawet 10 minut. Jeżeli dam jej te słabe narzędzia, to nawet nic nie da w zasadzie. Dlatego już niebawem na 51 levelu odblokujemy sobie lepsze narzędzia i wtedy będzie dużo, dużo lepiej. Pancerz mogę zrobić dwie sztuki. Zróbmy chociaż te dwie sztuki. Ona potrzebuje właśnie góry i rękawic. Ta tutaj potrzebuje jakichś butów. Ta też potrzebuje góry i rękawic. Ale ta tarcza wielgaśna. Schowam ją do ekwipunku. Dobra. Jest jeszcze masę rzeczy, słuchajcie, które chcę zrobić już. Utwardzam cegłę, żeby zrobić sobie, nie wiem, remont chałupy. Tutaj remont tych budynków naszych. I będę chciał przyspieszyć już oczyszczenie, żeby po prostu oczyszczenie przyszło szybciej niż zwykle.
No, Wanda ma czachę. No. Dobra, słuchajcie, ja na razie robię cięcie, bo czekam. Muszę poczekać chwilkę, aż mi niewolnik wydobędzie, pozbiera grzyby. Będziemy robić trującą. Zatrutą strzałę chcę sobie zrobić, no. Zobaczcie, jakie one ma, jak bardzo, jak duży efekt daje, nie? Niby jest obrażenia zdrowia, od zdrowia, znaczy, Boże, co ja gadam? Obrażenia zdrowia daje 7, ale ten gaz jest trujący, więc może jeszcze coś tam będzie. Będzie może lepiej jak ta setycka, która zadaje, którą też tutaj mam wężową. Ona ma 1, ale właśnie zadaje obrażenia od trucizny, nie? Więc zobaczymy, jak to będzie. W kantynie tutaj w tawernie nic się nie zmieniło za bardzo. No w zasadzie... Aha, tutaj postawiłem kilka lodówek. Tutaj lodówkę, tam lodówki. Jak widzicie tu stąd. I w kuchni dołożyłem dwie lodówki z tego względu, że mamy trochę tego mięsa. Tutaj na przykład wkładam też robaki, bo robaki też się psują. No. Dobra. Zobaczmy, który mamy level już. 50 level. Świetnie. I to mi się bardzo podoba. Słuchajcie, potrzebuję udźwigu. Naprawdę potrzebuję udźwigu. No i mamy już udźwig. Większy troszeczkę. Potrzebujemy coś zjeść. Więc dajmy sobie mięsko tutaj. Słoninkę będziemy wpierdzielać. Ja cię kręcę. Patrzcie, od razu maksymalny stan. Tutaj piece już, o. W piecach się trochę powypalało, dobra. Stal, stal, stal. Kto robi stal? Ty robisz stal. Daj trochę, niech tutaj też piece nie stoją. Bo stal nam będzie potrzebna. I teraz tak. Wyczyny. Broń. Miecz z hartowanej stali. Blokuj. Wojowniczka. Odblokuj.
Kowal odblokuj. Co tam jeszcze było? Pewnie mistrz. No to tak czy siak i tak by trzeba było odblokować. Narzędzia z hartowanej stali. I to jest właśnie kluczowy moment. Teraz odblokujemy sobie masę, masę rzeczy. I od razu, słuchajcie, bierzemy hartowaną stal. Przygotowałem się, dużo wcześniej przepaliłem. I jedziemy. Kilo. Na pewno 10. Sierp. Też 10. Siekiera. Niekoniecznie 10. Damy sobie 4. Wyczyny, broń. Miecz z hartowanej stali. Odblokuj. Co my tu jeszcze mamy? Co byśmy mogli odblokować? Hartowany dwuręczny miecz. Dopiero na 52 levelu. Okej. Topór do rzucania z hartowanej stali. Nie pamiętam, co możemy robić lodowej kuźni, czy jakoś tak. Bo tam też będziemy, skoro już mamy narzędzia z hartowanej stali, to wybierzemy się do pewnego miejsca. Gdzieś, gdzie będzie naprawdę zimno. I będziemy wykuwać broń. Zmieniać miecz na przykład z hartowanej stali na taki lodowy miecz. Nie wiem, czy on pokryty lodem będzie, czy coś takiego. Tutaj miecz ma 33. Gotowy miecz ma 20.
Nasz starożytny topór ma 36. Dobra. Tego to my sobie zrobimy też, myślę tak. No jest 8 akurat sztuk możemy zrobić, więc zróbmy. A zróbmy te 8, słuchajcie. Dobra, to tutaj sobie ten robi. My już zabierzemy te kilofy. Dlaczego aż tyle tych kilofów zrobiłem? Może niekoniecznie aż tyle. Ale mamy tak. Czarny lód do wydobycia. Cały czas gdzieś tam niewolnik wydobywa. I to powinno przyspieszyć. Standardowo żelazo i tak dalej, nie? Patrzcie, tutaj ile już jest kilofów, nie? Zwykłych. No i sobie zmieniamy. Tutaj akurat możemy to zabrać. Kamień, no w sumie tutaj nie trzeba im zmieniać, bo jest dość dużo kamienia. Tak więc nie ma takiej potrzeby, żeby już trzeba było to zmieniać. Tutaj gdzieś był lód, to sobie przeniesiemy tą skrzynię gdzieś. I damy tutaj tak, pyk, pyk. No i dobra. Jak widzicie, trochę lodu nakopali. Też taka skrzynia z miszmaszem. Muszę je pozabierać, bo tam stamtąd już pozabierałem. Zostały tylko też skrzynie, które muszę przenieść. I będzie gitara. Tam może do tego lodu, wiecie co, tą skrzynię z tym lodem zabiorę. Sobie pójdziemy. Tu zrobimy, wiecie co, mamy jakąś skrzynię przy sobie? Chyba nie. Tu będzie? Jakaś skrzynia też chyba nie będzie. Na zewnątrz. Potrzebuję jednej skrzyni. Kurka wodna. Dobra, położymy na razie tą na tych.
I pobiegnę szybko po skrzynię. Oj. Siniaki będziesz miała na rękach. Co robisz? O, nie zmieści się więcej? Dobra. Zapomniałem, że skrzynia też będzie ważyć. Biegniemy, słuchajcie, do chałupy. Tu mamy też tancerkę właśnie. Jest, jak widzicie, imienna. I patrzcie, ile ma hapsa. 4400. Ponad. Tak więc jest dobrze. Nie musimy się martwić za bardzo. Oj, przeciążona. Jeszcze przeciążona. Serio? Ale bym wypieprzył. Ja tu jeszcze nie potrzebuję antidotum seta. I tu sobie damy skrzynię, w której będzie nam wydobywać lód. Targety mam tutaj, dobra. Z tym, że dobierzemy sobie odpowiednio targety. Może inaczej. Ludzi sobie dobierzemy. Kogo my tu mieliśmy? O, Cymerian właśnie Berserker. Kushit Archer. Zobaczymy, jak oni sobie będą <clears throat> radzić. Stygian Fighter. Zobaczymy. Rzucimy może Stygian Fighter. Stygian, czy jak to tam się czyta. Widzicie, ten na przykład nie będzie wydobywał. To bierzemy. Tam był Fighter czy Archer? No ten nie chce. Fighter był? Nie zwracałem uwagi. Nie. Przemit. Przemicki. Będzie? No będzie. 16:40 mu to zajmie. No dobra. Zingarian Archer. Będzie wydobywał?
Jak widzicie, tutaj jest trójeczka, tutaj też jest trójeczka, ale ten nie chce, nie będzie wydobywał. Kuszycki będzie wydobywał? Kuszycki będzie wydobywał, tak samo. Czyli mamy już dwóch. I teraz dajemy cymeryjskiego berserkera. Popatrzcie, już 12 minut 30, nie? Czyli imienny już i będzie wydobywał znacznie szybciej. Czyli było 12:30, a spróbujmy zamienić kilof na żelazny na przykład. Też 12:30. O proszę, czyli po nowych aktualizacjach gry z modem tym stało się coś innego. Nie wiem, prawdopodobnie autor czegoś nie pozmieniał, bo na początku, kiedy zainstalowałem ten mod, czytałem opis i było wyraźnie napisane, że to, co chcemy wydobywać, będzie zależało od tego, może inaczej, to, czy wydobędziemy dany target, tak, bo ja to będę nazywał target, tak, to, czy wydobędziemy dany target, będzie zależało od tego, jakiego będziemy mieć, jakiej klasy będziemy mieć niewolnika i prędkość i może ilość wydobywanych surowców będzie zależała od klasy naszego niewolnika i klasy narzędzi, jakie im damy. Czyli w tym momencie, jak widzieliście, żelazny kilof da tyle samo, co kilof z hartowanej stali. Teraz tylko jeszcze może być taka możliwość. Jeżeli czas się nie zmienia, to ciekaw jestem, czy ilość się zmienia. Niestety ilości nie mamy podanej, ale no chcę wierzyć, że ilość będzie większa, dlatego damy ten kilof z hartowanej stali. Zobaczymy, no. Nie ma wyjścia. Tu stąd weźmiemy wszystko. Tu mamy zwierzęce. Tu damy sobie roślinne. Tu może damy lód. Nie mam pewności, czy nie będzie tego lodu ubywać, ale oni cały czas ten lód kopią, tak więc lód będziemy mieć.
Smoła i smoła. To się zaniesie do niewolników. Dobra, tutaj sobie damy, no tutaj z pająkiem, tu powinien być pająk, też jest coś nie tak z tym targetem, więc wyrzucimy. Damy sobie tutaj nieumarłą hienę. 15 minut na dwójeczkę cymeryjskiego. Cymeryjski archer, czyli włócznik. Widzicie, ten na przykład Zygaria nie chce, nie? Jedynkę nie będziemy się może bawić w jedynki, bo tu widzę, że będzie ciężko z tym. Ten też nie będzie. Niby trójeczka, ale też nie chcą. Ten też nie chce. Dobra. Złożymy tych niewolników. Wyniesiemy ich. I weźmiemy. No spróbujemy tu dać tą Danisę. Ciekawe, czy rzemieślnik może jakiś wydobywać. Powiem wam, że trochę czasu trzeba spędzić na łapaniu tych lepsiejszych, bo to najpierw trzeba pokonać tych słabszych, żeby dostać się do tych lepsiejszych. I nie zawsze się respią tak, jak ja bym tego oczekiwał. Marian Fighter, będziesz wydobywał czy nie? Bo nie widziałem. Popatrzcie, nic się nie pokazuje. Ona? O, 7:30, dobra, pokazało się. A on, cymeryjski włócznik? 14 minut.
A temu jak rzucimy, też linae, też jest imienna, 10 minut. Ciekawe, jakbym tutaj... Nieraz się kilofem nie napierdzielało. 20. Widzicie, jaka różnica? Między imiennym a tym? A dwójeczką? Tasaka nie chcę dawać, bo będzie mięso mi niepotrzebnie tylko znosił. No dobra, zobaczymy. No tu zostawię siekierokilof, a tu stalowy nóż do skórowania. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tu odłożymy tych. Dobra, słuchajcie, w tym odcinku to będzie wszystko. Co będzie w kolejnym odcinku, to się okaże. Tego dowiecie się na pewno z tytułu kolejnego odcinka. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.